Witam Państwa. Plantacja cebuli z siewu wiosennego po jakiejś tam krótkiej przerwie. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Mieliśmy teraz, proszę Państwa, parę dni bardzo upalnych, więc trochę takich poprzesychanych czubków. Roślina nie dała rady przepompować wody przez siebie. To nie jest żadna choroba, to jest po prostu fizjologia. Ale też przeszliśmy z producentem plantację. Mamy tutaj troszeczkę stymfylium, tak? Tutaj zaraz pokażę Państwu, o właśnie ten liść, który pokazuję, to jest stymfylium, ale też mamy jakieś pierwsze objawy mączniaka rzekomego. Pojedyncze liście na takim szczypiorze bardzo intensywnym, nie w tym miejscu, gdzieś tam na takim dołeczku bardziej gliniastym, tam gdzie jest większy zasób jeszcze wody. Plantacja zdeszczowana, popadało parę litrów wody. Została zasilona jeszcze ostatni raz saletrą wapniową. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o ochronę, tak jak powiedziałem, zaczyna się robić mączniak rzekomy, więc z produktów zarejestrowanych mamy do dyspozycji Infinito i myślę, że ten produkt bym tutaj uderzył, bo za kilka dni ma się zrobić troszeczkę chłodniej, więc tutaj nie ma co, co kombinować. Ewentualnie po Infinito jakieś dwa trzy dni można zrobić Lunę Experience, żeby chronić też przed stymfylium, bo tego stymfylium też troszeczkę jest. Pamiętajcie Państwo, że co trzy tygodnie musi iść produkt Movento. Jeżeli poszedł już dwa razy, to trzeba by zrobić Benewię, żeby chronić przed wciornastkiem i przy każdej grzybówce, zwłaszcza na Kujawach, dolewamy produktów insektycydowych, które dobijają po prostu wciornastki, te, które jeszcze gdzieś tam łażą po, po roślinie. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych. Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja cebuli z siewu wiosennego jest akurat podlewana. Zaraz Państwu pokażę, jak wygląda. Tak wyglądają rośliny. Tutaj cały czas mamy teraz włączoną deszczownię. Deszczownia podlewa. Proszę Państwa, zrobiło się rzeczywiście dość sucho po takim upalnym końcu zeszłego tygodnia. Producenci podlewają. Jeżeli chodzi o ochronę, trzeba uważać na, bardzo na mączniaka rzekomego, żeby tutaj nie nastąpiły jakieś infekcje. Nie ustaliłem z producentami, jak to było opryskiwane, ale wydaje się, że To, co można stosować na mączniaka, macie Państwo Infinito, macie Państwo Carial Star, macie Państwo Cabrio Duo. Są jeszcze produkty, które zawierają cymoksanil ewentualnie, także któryś z tych produktów trzeba wykorzystać i pamiętajcie Państwo, opryskujemy tak naprawdę raz na pięć dni przy takiej pogodzie, kiedy jest chłodno, kiedy jest wilgotno, bo taka pogoda właśnie jest. Jest trochę stymfylium też, są, są pojedyncze liście, jest trochę pozasychanych końcówek liści, które są zaschnięte z powodu bardzo upalnego słońca, ale też na tej plantacji, proszę Państwa, ponieważ wykopałem jakąś tam roślinę, zaczyna się różowienie korzeni i należałoby teraz zrobić zabieg produktem Polyversum, właśnie się podlewa, więc jest, będzie dobry, dobry czas na to. sto pięćdziesiąt gram Polyversum w dużej ilości wody, opryskiwane nad ranem na dużą rosę, żeby spłynęło pod rośliny, więc trzeba będzie ten zabieg wykonać. Trzeba pamiętać tylko, że grzyb Pythium oligandrum, który jest zawarty w Polyversum, nie lubi być pryskany na powłokę z fungicydów, więc należałoby zrobić jakąś przerwę karencyjną, około tam pięciu do siedmiu dni przynajmniej, żeby tego grzyba po prostu nie zniszczyć. Jeżeli chodzi o nawożenie, tutaj nawożenie na tym polu jest skończone i można ewentualnie zrobić jakieś nawożenie dolistne. Myślę, że w tej fazie cebuli, kiedy rosną główki, nawóz, który zawiera w granicach dziesięć do dwunastu procent azotu, ponad trzydzieści procent potasu, można tutaj wykorzystać. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.